Challenge. Chcę kręcić pierwszy. Świetnie, cała góra różnych lodów. To spełnienie marzeń. Kate, twoja kolej. Kręci mi się w głowie. Co tam wypadło? O nie. Dlaczego jestem tak karana? Papryczki są takie ostre, nawet nie zdążę skosztować tego pysznego ciasta.
Awesome!
Twoje ciasto wygląda coraz groźniej z każdą papryczką. A moje lody tylko dodadzą tortowi smaku. Są kolorowe, piękne i bardzo smaczne. Wiem nawet, jak zrobić jeszcze ładniejszy tort. Zbuduję coś na samej górze. Moje lody są akurat w kubełku. Fajnie byłoby też, gdyby tort był jeszcze wyższy. Na przykład za pomocą kulek lodów.
Awesome!
Wow, jaki wysoki! Nie masz pojęcia, jakie to będzie pyszne. Zaraz spróbuję kawałek i opiszę bardzo szczegółowo. To jest niesamowite! Tak jak myślałem, bardzo smaczne. Kate, może chcesz spróbować? Oczywiście, że tak. Chcesz, ale nie dostaniesz. Po co ci moje ciasto, skoro czeka na ciebie taki duży tort z papryczką? No to do dzieła. Mam nadzieję, że po kilku kęsach nie wzniecę tu pożaru. Życz mi powodzenia. A moje usta płoną, co za koszmar! Nie zjem tego więcej. To są prawdziwe tortury. Tak? Czyli będę musiał użyć koła karnego. Zobaczmy, jaką karę otrzymasz.
Awesome!
Tabasco! To znaczy, że twój tort będzie jeszcze bardziej ostry. I użyję do tego właśnie sosu tabasco. Co ty robisz? Przestań! Z niebieskiego zrobił się teraz czerwony, to okropne. Teraz na pewno się spalę. Jeśli będzie pożar, to przez ciebie. Jakie to jest ostre. Już nawet nie czuję ust. Z twoich uszu wydobywa się para. Ojej, no to lecę. Dokąd? Kto dokończy ten tort? Najwyraźniej tym razem musimy zatrzymać koło. Lepiej zrobić to z zamkniętymi oczami. No i co tam jest? Majonez i ogórki? Nie planowałam robić sałatki. A będziesz musiała. Mam nadzieję, że mnie się poszczęści i dostanę coś smacznego. To nie fair, trzeba to powtórzyć.
No.
Wszystko jest fair. A jeśli będziesz oszukiwała, to dostaniesz koło karne. No właśnie, gdzie są moje czekoladowe prezenty? Uwielbiam Nutellę i Bueno. A ja będę musiała zrobić najbardziej kalorycznego burgera, jakiego widziałam. Majonez jest tak ohydny, jakby był zrobiony z samego tłuszczu.
A Nutella jest rewelacyjna. Mógłbym ją jeść cały czas. Jak mam wycisnąć majonez na ciasto? Jest taki gęsty. To po raz kolejny dowodzi, że jest bardzo tłusty.
Awesome!
Mam pomysł! Nutella też jest gęsta, więc będę pracować jak przy szpachlowaniu. Wystarczy, że na ciasto nałożę czekoladowy krem. To chyba najpyszniejsza szpachla, jaką kiedykolwiek robiłem.
Okay.
Teraz pozostało już tylko dokładnie rozłożyć masę na cieście. Dzięki temu będzie równomiernie pyszny. Też muszę tego spróbować.
Uh-oh.
Ups, teraz mam czekoladę na całej twarzy. To nawet fajne, przynajmniej spróbuję czegoś pysznego. Głupi majonez nadal nie chce wyjść. No dalej! No w końcu, ale wygląda po prostu obrzydliwie.
Bingo!
Coś jest nie tak z moim ciastem. Chyba nie jest wystarczająco równe. Muszę to sprawdzić. A ja w międzyczasie pożyczę twój wałek i rozsmaruję majonez po całym cieście. Już wiem! Muszę zrobić warstwę na górze nieco cieńszą.
Oh, really?
Co to jest? Skąd tu się wziął majonez? Kate, chyba wiem, kto jest za to odpowiedzialny. Zniszczyłaś moje ciasto. Dlaczego wcisnąłeś mi słoik na rękę? Żebyś mi więcej nie przeszkadzała. Pomóż mi teraz, jak mam to zdjąć?
Oh, no!
Sorry, nie mam czasu, muszę jeszcze rozłożyć czekoladki na torcie. To bardzo wymagająca praca tak na marginesie. Wyszło idealnie. A jak ja mam ułożyć ogórki? To jest większe wyzwanie, zwłaszcza z moją ręką w słoiku. Spójrz, jaki tort zrobiłem! Jest taki czekoladowy i taki duży. Ja też taki chcę. Dlaczego nie pozwolisz mi chociaż spróbować? A ja dam ci moje ciasto. Twoje? Nawet wygląda obrzydliwie. Nie, dzięki, wystarczy mi moje czekoladowe cudeńko. Jakie to jest dobre! Radzę każdemu spróbować takiego tortu. To są emocje nie do opisania. Ja też muszę spróbować. Niestety myślę, że nie będę tak zachwycona. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Moje ciasto jest okropne, fuj! No co tym razem wylosuję? Wow, wata cukrowa, wspaniale! Mam nadzieję, że ja też dostanę coś dobrego. Kurczę, jakieś świeczki?
To świeczki, które trzeba będzie zdmuchnąć. A ja będę na to patrzeć i się śmiać. Bo ja z kolei mam do zjedzenia mnóstwo waty cukrowej. Nie dość, że można ją zjeść, to można z niej zrobić prawdziwe wąsy. I nie tylko wąsy, również bródkę. A teraz jestem piratem. Wata cukrowa to naprawdę dobra rzecz. Jest pyszna, a przede wszystkim daje dużo radości. Zgadzam się. Ja też spróbowałam waty cukrowej. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Jest naprawdę pyszna. Pyszna? Jak śmiesz! Oddaj mi całą moją watę. Nie powiedziałam, że możesz jej dotykać.
Hej!
Będę nią dekorować tort. Każdy milimetr jest dla mnie bardzo ważny. Można z niej zrobić bardzo fajne figurki. Króliczki, a nawet kaczuszkę. Będą bardzo fajnie wyglądać na moim już pysznym i dużym torcie. Teraz nadszedł czas, aby go spróbować. Jakie to jest dobre, tak jak myślałem. Ciasto ze świeczkami jest fajne, ale jak je zjeść? Po prostu je zdmuchujesz i tyle? Ale wygląda to bardzo fajnie, trzeba przyznać. Zgadzam się, tort wyszedł rewelacyjnie. Teraz nadszedł czas na zapalenie świeczek. Raczej na to, żeby je zdmuchnąć. Myślisz, że to jest śmieszne? Włączyłeś alarm. Teraz wszyscy będziemy mokrzy. Co ja zrobiłem? Nic nie widzę, głupia woda. Tom, to wszystko twoja wina. Dobrze, że przynajmniej ciasto nie uległo zniszczeniu. A moje uległo. Mimo to nadal jest niesamowicie smaczne.
Awesome!
Dobra, czas, żebym ja spróbowała. Czuję smak świeczki, ale tort i tak jest świetny. Cieszę się. Ale fajnie, duży chupa chups. A u ciebie? I u ciebie? Mój jest największy, a twój to jakiś żart. Może jest mały, ale na pewno będzie pyszny. Zjem go. Nie jest zły. Ma truskawkowy smak. Wspaniały, słodziutki. Zobacz, co ona robi. Ej, co jest? Dlaczego się śmiejecie? To już patyczek? No i co z tego? Jedźcie swoje. No to zaczynam. Opakowania nie potrzebuję. Ale pyszny i czerwony. A ty co masz? Twoje opakowanie. Przepraszam. Muszę się zająć moim chupa chupsem. Smakuje wyśmienicie. Tylko nie mogę go ugryźć. Nie jest taki duży. Znowu? To było niechcący, zaczynaj. Nareszcie, to dopiero lizak. Czemu nie mogę go podnieść? Co robić? No nie da rady, jest za ciężki. Kurczę.
Mam pomysł! Wezmę okulary i oczywiście młotek. Co zamierzasz zrobić? Zaraz zobaczysz. O tak, to było wspaniałe. Nie muszę podnosić całego czupa chupsa. Mam go w kawałkach. To takie słodkie, pyszne. Po prostu rozpływa się w ustach. Wspaniały smak. Taki słodziutki. Co za uczta. Zjem wszyściutko. Niesamowity smak czupa chupsa. O, już prawie koniec. To było niesamowite. Oj, i jeszcze jeden kawałek mam. Uwielbiam słodkości.
Oh, no!
Jestem najszybsza. Co to jest? Taka mała kola? A ja mam zwykłą.
Awesome!
A ty co masz? A ja mam ogromną butelkę coli.
Yes!
O tak, mam główną nagrodę. A ty? Pij swojego mikrusa. No i dobra, otworzę tę butelkę. Spróbuję. Ojej, ale fajne! To nie Coca-Cola, to słodki żel. Jestem pewna, że to jest niesamowicie pyszne. Miałam rację. Uwielbiam to. Ej, chcę jeszcze. Szkoda, że już nic nie mam. Rzeczywiście, bo miałaś mikroporcję. Nie gadaj tyle, tylko pij. No dobra, a co ja mam? O tak, też mam całą butelkę pysznego syropu. Świetnie się to pije.
Wow!
Na bank wypiję wszyściutko. Dasz radę? No pewnie, to jest wspaniałe. Zostało jeszcze troszkę. Muszę się do tego jakoś dostać. O nie, mój palec utknął. Co robić? Jak ci pomóc? Już wiem. Olej na pewno pomoże. Poleję nim twojego palca. Nie kręć się. No, widzisz? Od razu lepiej. Spróbujmy. Wyciągamy. No i po wszystkim. O, teraz jest cały tłusty. No i co z tego, ale za to jest cały. Fuj, jaki paskudny paluch, muszę go o coś wytrzeć. Najlepiej o siebie. A twoja Coca-Cola już gdzieś poszła. Ej, to moje! Już zaczynam pić. Kurczę, jaka ciężka. Ale jak dobrze smakuje. To po prostu rozkosz. Co ty robisz? Przestań! To najsmaczniejsze, co kiedykolwiek piłam. Chcę jeszcze. O nie, zachowujesz się jak prusie. Jestem po prostu szczęśliwa. To było naprawdę super smaczne. Palce lizać.
Ja pierwsza.
Yes.
Co tam jest? Co to takiego? Dlaczego to jest takie małe? To niesprawiedliwe. Podnieś swój klosz. Dobra. Patrz, mam świetną pizzę. Jestem zadowolona. Teraz ja. Ja! Wow, mam ogromną super pizzę. Po prostu ekstra. Nieźle, co za rozmiar. Lepiej zaczynaj od swojego maleństwa. No dobra, jest dosłownie na jeden gryz. Oczywiście, że ją zjem. Jest naprawdę dobra. Szkoda, że taka mała. W ogóle jej nie poczułam. No i po wszystkim. Teraz ja.
Yes.
Jak ją zjeść? Już coś wymyśliłam. Zrobię taką żmijkę i zjem od początku do końca. To bardzo smaczna pizza z kiełbaską i serem. Po prostu będzie rozpływać się w ustach. Odlot. No palce lizać. Zaraz zjem wszyściutko. Niam, niam.
What?
No i koniec. Było super, teraz ty.
Yes. Come on!
A ja zrobię ekstra kanapkę. Wezmę kilka kawałków na raz. To jest świetne. Wspaniała pizza. Uwielbiam taką z salami i z serem. Pyszności. Widzisz, jak ona to je? Zjem calutką. Naprawdę, chociaż jestem już zmęczona, muszę przyspieszyć. Trzeba pomóc przyjaciółce. Gdzie nasze czapeczki?
Yes.
Dajesz, dajesz!
What?
Co? To maraton pizzy! Jesteś w tym mistrzynią! Dalej, naprzód! Jedziesz! Jeszcze! Jeszcze! Udało mi się! Zjadłam! Hurra! Dałam radę! No i znowu dostałam małą czekoladkę. A ja mam całkiem niezły rozmiar. A ja mam ogromną tabliczkę czekolady. Świetnie! Twoja i twoja i moja. Ty zaczynasz.
Yes.
Dla małej czekoladki wezmę mały garnek i małą butelkę mleka. Wymieszam wszystko i będę miała piękną szklankę czekoladowego koktajlu. Z przyjemnością go wypiję. Będzie naprawdę dobry. Uwielbiam smak czekolady. Ale dobre. Ojej, a co tu mamy? Czekoladę? Wspaniały napój.
Mogłabym wypić jeszcze 10 takich koktajli. Teraz ty. No dobrze, myślę, że po prostu zjem tę czekoladę. Jest taka dobra. Wręcz ją pochłonę. Rozpływa się w ustach. To niewiarygodne. Ale mogłabyś być ostrożniejsza. To istne szaleństwo. No dalej. Zjadaj swoją czekoladę.
Come on!
No pewnie, że zjem, tylko jest taka duża, nie zmieści mi się do ust. Będę musiała coś wymyślić. I już wiem, co z nią zrobię. Pokroję na kawałki i połączę w inny sposób. Okej.
Yes.
Spróbujmy. Świetnie! Tadam! Domek z czekolady. Super, co? I teraz tę konstrukcję zjem z przyjemnością.
Wow!
No, może troszkę przesadzam, ale i tak jest to o wiele łatwiejsze do zjedzenia niż jedna wielka tabliczka. Ja też chcę kawałek, może mnie poczęstujesz? No, miałam sporo tej czekolady, ale wszystko zjadłam. Ty sprawdzasz pierwsza.
Come on!
Wow.
Wow, ciastka z mlekiem, niesamowite. A teraz ty. O, a ja mam tak małe ciasteczko, że ledwo je widzę. O nie. A ty co masz?
Okay.
Wow, co za ciacho! Jakiś gigant! Ale ty jesz pierwsza.
Yes.
No i co ja z tym zrobię? Dobra, włożę na dno szklanki z mlekiem. Myślę, że jest już odpowiednio nasączone. Raz, dwa, trzy. No i to wszystko. Nieźle. A teraz ogromna szklanka mleka. Uwielbiam mleko. Jest takie pyszne. Kiedy nauczysz się jeść? Wypiję wszystko do dna. To było niesamowite, takie pyszne. Teraz ty jedz swoje ciasteczko. No dobra. Jaki aromatyczny biszkopt. Ojej, wpadło mi do mleka. Co ja teraz zrobię? Muszę wszystko wypić. Okej. No, ciastko oczywiście zostało na dnie. Ej, to nie przejdzie, zjadaj. Ale jak? Muszę je jakoś wyciągnąć. Udało się. Nasiąkło mlekiem, jest takie mięciutkie i pyszne, super. Zostałaś tylko ty i twój gigant. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Mam takiego wielkiego herbatnika i taką małą szklankę mleka. Ale już coś wymyśliłam. Wyleję mleko na sam środek i zjem. O, wow, to będzie dobre. Pyszka. Ja też chcę. To było pyszne, ale jakoś tak źle się czuję. Fu, co za okropny smród. Ej, co jest, dziewczyny? Co się z wami dzieje?